Panie naczelniku, wielkimi krokami zbliża się zima. Ja chciałem zapytać, w jaki sposób kierowcy powinni się do niej przygotować, żeby w tych trudnych warunkach atmosferycznych było jednak bezpiecznie i bezpiecznie jeździło się po naszych drogach?
Panie dyrektorze, no przede wszystkim to zależy od nas samych. Jeżeli sami wiemy, że aura nam nie sprzyja, to już powinniśmy w pierwszym etapie psychicznie do tego podejść w kontekście takim ewentualnie wyobrażenia sytuacji, że rzeczywiście jadąc rano do pracy możemy spodziewać się lekkich oblodzeń drogi, w związku z czym tutaj po pierwsze należałoby ograniczyć już prędkość do prędkości bezpiecznej. Spodziewamy się zimy, spodziewamy się też opadów. No, nie ukrywajmy, że okres zimowy no, bezwzględnie należy zmienić ogumienie z letniego na zimowe. Pomimo tego, że na razie nie mamy w naszym rejonie opadów śniegu, gdzie w Polsce już takie opady występowały. Niemniej jednak no, należałoby wykonać tą czynność. Temperatura spadła już poniżej 5 stopni Celsjusza, w związku z czym, tak jak producenci mówią, należałoby ogumienie zmienić. I tu bezwzględnie, czy jeździmy czy mało, czy dużo, należałoby do tej czynności przystąpić już teraz, a nie czekać na ostatnią chwilę. No i oczywiście prowadziliśmy już taką akcję przed świętami zmarłych, gdzie kierujący mieli możliwość darmowego ustawienia świateł. To też jest bardzo ważny element, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w ruchu drogowym, prawidłowe ustawienia świateł, co również wpływa na bezpieczeństwo. Odnosząc się do pieszych, Państwo wiecie, że ustawa Prawo o ruchu drogowym i ustawa o kierujących, która się zmieniła w sierpniu, nakłada obowiązek noszenia elementów odblaskowych na pieszych, którzy poruszają się poza terenem zabudowanym w godzinach wieczorowo-nocnych. Taki obowiązek jest. My już zaprzestaliśmy pouczać, bo ileż można pouczać takie osoby, które lekceważą nasze pouczenia, lekceważą przepisy. Występujemy w stosunku do tych osób z postępowaniem mandatowym i takie mandaty już takie osoby otrzymały. Myślę, że to też trzeba przyjąć i zrozumieć, że to jest też ważny element bezpieczeństwa drogowego. Taki kierunek pieszy jest bardzo widoczny z dalekiej odległości. To nie tylko jego bezpieczeństwo, ale to też i bezpieczeństwo i pozostałych uczestników ruchu drogowego. Ominięcie pieszego powoduje to, że musimy zjechać na przeciwny pas ruchu, w związku z czym dochodzi do sytuacji zagrożenia dla innych uczestników.